Co sądzisz o związku Patty? Nic, ja uważam, że bardzo pasują do siebie z cegłą. I naprawdę fajnie, że są razem. Paulina, to co? Eee, Paulina teraz potwierdzi... Ale co potwierdziłam? Potwierdziłaś związek. Huh. Ale to... A. Aha, ojej. Hmm. Hmm. Teraz mi trochę głupio. <laughs> O nie! A, ale też nie jestem pewna. Zobaczymy. Dobra, musimy zmienić temat teraz szybko. Hejka Jagoda, cześć! <laughs> O nie! No i widzicie, tak to ze mną jest. Ile znam się z Nati? Oj. Znam się z Nati od... Odkąd miałam trzynaście lat, czyli trzynaście do dwanaście, dwanaście, jedenaście lat się znamy już. Znamy się dwanaście lat. No. Jesteśmy w sumie jak rodzina, więc tu już jest tak trochę inaczej. Czasami po prostu się z kimś przyjaźnisz, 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 przyjaźnisz i zdajesz sobie sprawę, że ta osoba już jest twoją siostrą.